Siemka, dzisiaj nagram właśnie teraz opening za, to znaczy opening 9 skrzynek zwykłych, które sobie z wielkiej gry zrobiłem. Ale wszystko sobie wyzerowałem, także otwieramy. Może jakaś postać wypadnie, fajnie by było. Pierwsza skrzynka nic. Kolejna skrzynka też nic. Dajcie jakąś postać, kurde. O, Marty sobie mogę ulepszyć. Kolejna skrzynka, 70 monet ze zwykłej skrzynki. O, bonus bilet na wydarzenie. Pyk. I nie ma nic. I 3 klejnoty. No mam 20. Dobra, pyk. Dajcie jakąś postać, kurde. 3 skrzynki zostały. 19 monet. Nic, kurde. No i ostatnia skrzynka. Dajcie jakąś postać, kurde. No i nic, 14 monet tylko. Mitik, dobra. Niestety się nie udało. Ale za to możemy ulepszyć postacie na kolejne poziomy. I Karla jeszcze. I pyk. Barleya już na 8 moc podniosłem. O tu, o matko. Oto jest Barley, 8 moc. Także zagrajmy sobie. Sorka za dźwięki, ale to jakiś traktor akurat przyjeżdżał. Dobra. Lecimy z gierką Barleyem. Czy ja wziąłem duo? Ja wziąłem duo, a ja chciałem solo. Dobra, no to po tej gierce zagramy solo. To nie jest fajna mapa, tylko wam powiem. Ja jej nie cierpię, tej mapy. Dobra. Dobra. Power Cube zawinięty. 5 mamy? 5? Power Cubesów? Dobra. Dobra. Lecę. Ja będę miał ślurpa to. Elo, goście. Elo. Ja biję po 3000, ja. Dobra. Pyk, pyk, pyk.
I pyk. I zabity, dobra. Zaparki psiki. Biorę. Ła! Oj, oj, oj. Dobra, dobra. Dobra. A! Zginę, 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 zginę. Ej, zginąłbym. Zginę! Aj, aj, aj. No, była taka piękna gierka to. Dobra. Patrzcie, że niedługo będę już miał mega skrzynię. <laughs> Za 5000 puszek. Dobra. A teraz wezmę se Broka? Nie, Dynamike. Bo dawno się Dynamike'iem nie grałem. Dynamike'iem nie grałem, a później bierzemy Badleya na solo. Na solo olo. Dobra. Może z tej mega skrzynki coś później wypadnie. Jak będę ją miał, mam taką nadzieję. Brakuje mi tylko 4 tych zadymiarzy. O nie, no i właśnie. Gdy podchodzi do siebie Penny, to taki Dynamike z taką Penny nie ma szans po prostu. O matko, coś zlagowało trochę. Może teamowanko? Ślurpik leży, dobra. Po 2000 bije, dobra, lecę, lecę, lecę. Dobra, pyk, pyk. I bum, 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 bum. Nie, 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 nie no, kurde. Ile będzie? Plus 6, tak dużo? Wow. Dobra. Tu jest mój pan Barley. Na starcie solo. To będzie już ostatnia giereczka, bo ten odcinek będzie taki krótki. No, dobra. Pierwsza skrzyneczka to będzie... O nie, no Tara, nie zabijaj mnie, nie mówcie, że ta gierka się tak szybko skończy. Tak, ta gierka się tak szybko skończyła. Nie, nie myślcie, że to będzie ostatnia gierka. Ta będzie ostatnia gierka. Chyba że się tak szybko skończy. Dobra. Sorki za głos.
Cześć, jestem już ponownie. Tamtą gierkę zastopowałem trochę. Sorry za odkurzacz, ale... O nie no. Internet, dobra. Sorry za głosy odkurzacza, no ale... Ale no. Ale jest tam pewna osoba. Dobra. Chodź tutaj, Bibi. No chodź. Chodź, Bibi. Niepotrzebnie to powiedziałem. Nie, Daryl! Daryl! I to była ostatnia gierka, także jolo, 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 normalnie. Dobra. Minus 3. Barley się z wami żegna. Do następnego. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!